Łączka, ksiądz Bartłomiej Bodziony i tegoroczny neoprezbiter ksiądz Tomasz Śpiewak. Diakon, czterech kleryków, siostra zakonna i pielęgniarka wraz z zespołem troszczyło się o kondycję fizyczną i duchową pątników tej grupy. Najmłodszy pielgrzym Damian Szęszą ma dwanaście lat, najstarszy Maria Skowron siedemdziesiąt lat. To jest też najstarszy kwatermistrz tarnowskiej pielgrzymki. Po raz trzydziesty piąty oczywiście pielgrzymuje siostra Maria Skowron. Z tego co wiem, że będzie pielgrzymowała do końca swoich lat. Życzymy jej stu i więcej. Grupę tworzą pielgrzymi z dekanatu Mielec Północ z parafii Świętego Mateusza, z dekanatu Mielec Południe z parafii Kiełków, Książnice, Łączki, Brzeskie, Trójcy Przenajświętszej oraz z dekanatu Radomyśl Wielki. Na Jasną Górę wędruje po raz trzydziesty szósty, gdy swoje kroki stawiała z pielgrzymką rzeszowską. Grupa jest zróżnicowana pod względem wiekowym, jednak łączy ich miłość do Matki Bożej, której ofiarują swoje trudy pielgrzymkowe i intencje, które przynoszą. Jest radosną, rozśpiewaną, zdyscyplinowaną, chętnie angażuje się we wszystkie nabożeństwa. Przez dziewięć dni wsłuchiwali się w głoszone Słowo Boże. Dlatego grupa wchodzi z otwartą księgą Pisma Świętego, które objawia im, kim jest Jezus Chrystus, wcielone Słowo Ojca. Zatrzymali się pielgrzymi szesnastki, aby oddać pokłon Jasnogórskiej Pani. Na tym piśmie, które wnoszą, jest również odpowiedź, odpowiedź grupy na pytanie, kim On jest. Jestem drogą, prawdą i życiem. Pielgrzymi teraz padli na twarz. Towarzyszy im próba orkiestry, a bębenki pomagają sercu, które również z radości bębni w piersiach braci i sióstr szesnastki, szczęśliwych, że dotarli na Jasną Górę. Powstajcie, kochani, aby pieśnią na wejście. Nie ma mądrość, nie mądrość świata tego, nie mądrość świata tego. Śpiewać o waszym pielgrzymowaniu. Śpiewać i głosić.
Mielec.
Śpiewać i potwierdzać, że chcecie być uczniami Jezusa, boście przeżyli szkołę według metody Lectio Divina po to, aby tą metodą czytać każdego dnia, co On nam mówi. Bo ta, do której idziecie w kaplicy cudownego obrazu, chce was zachęcić, abyście słuchali właśnie tego, co On chce wam powiedzieć.
To szesnastka, nie? szesnaście, dwadzieścia dwa. Jeśli weszło. No to cztery jeszcze jakoś tak.
Pielgrzymi udają się do kaplicy Cudownego Obrazu. Ze szczytu Jasnej Góry pozdrawiają Was pasterz naszej diecezji biskup Andrzej, pielgrzym Tarnowskiej Pielgrzymki, ksiądz biskup Stanisław, który od wczoraj pielgrzymuje z nami, oraz wielu kapłanów i gości, którzy Was pozdrawiają i dziękują za piękne świadectwo pielgrzymowania. Na szczyt Jasnogórski zapraszamy grupę Świętego Rafała, siedemnastkę. W tym roku liczy ponad dwieście osób. Przewodnikiem jest ksiądz Andrzej Bajorek. Pięciu kapłanów wspierało księdza Andrzeja w przeprowadzeniu programu tegorocznej pielgrzymki. Ksiądz Marek Synowiec, ksiądz Mateusz Świstak, ksiądz Sławomir Czub, ksiądz Tomasz Rąpała, ojciec duchowny Seminarium Duchownego w Tarnowie i ksiądz Damian Piaza, tegoroczny neoprezbiter. Diakon, czterech kleryków, siostra zakonna, dwie pielęgniarki, dwie osoby pomocy medycznej troszczyło się o kondycję pielgrzymów. Najmłodszy Julia Gumienna ma osiem lat, najstarszy pielgrzym osiemdziesiąt dwa lata, Franciszek Gancarczyk. Po raz trzydziesty piąty pielgrzymuje Maria Biś, najmłodszemu i najstarszemu oraz jubilat.